Widzowie! Widzowie, szukając co można ukra- znaczy, yy, znaczy czym się zainspirować, znalazłem to arcydzieło. Przez to, że jestem Polakiem i polskim twórcą, postanowiłem, że nie mogę przegapić takiej okazji, więc zareagowałem na to. To może nie był dobry pomysł, ale jeżeli chcecie to zobaczyć, to proszę bardzo. Okej, a więc jesteśmy już na Palion Mam Bana! Dokładnie tak! Wiem, że to wyszło trzynaście dni temu, ale po, prawie dwa tygodnie temu, ale postanowiłem, że nagrać, bo nie miałem co nagrać, a wydaje mi się, że będzie spoko, bo wczoraj był krótki film, więc teraz niech będzie trochę dłuższy. No i co? Ja już zaczynam. Może ocenimy sobie też. Okej, nie będę, nie będę tutaj ukrywać, że widziałem już trochę tej piosenki przed nagrywaniem i wiem, że tutaj na końcu jest jakieś takie strasz... O właśnie. I no. Więc w sumie y, posłuchajmy sobie razem, zostawcie suba i łapkę. I no i co? Zaczynamy.
Zacząłem sam, a przede mną cały świat. Tam poznałem ludzi, którzy zostali do końca.
Okej, tu są chyba całe... Jak to miasto się nazywało? Chyba Wojanowice? Y, chyba. Ale widzę, że jakby podkład, czyli to, co leci w tle, to jest bardziej taki wesoły. Jego, jego jakby narracja jest też taka wesoła. Więc mi się wydaje, że dość, dość pozytywna piosenka.
Wtedy nie
Ale w sumie mam bana to takie, że dostał zablokowanie, no to w sumie... Dobra, zobaczymy później.
wiedziałem, że gdy minie czas, z tymi łobuzami właśnie tu powstanie wioska. Pierwsze diamenty i mój pierwszy domek. Pamiętam do dziś moją pierwszą zbroję. Wojan mi
Ej, co to jest? Ej, patrzcie widzowie, tu jest, y, on ma chyba tego, y, cheaty. Chyba, ale może to jest do jakby, to jest jakby przedstawienie, dlaczego dostał bana. A, no właśnie, tutaj jest, y, to jest chyba taka inspiracja mała. Nie mówię, że to jest skopiowane, ale że znowu mam bana od Blowka. Ym, to jest trochę podejrzane. Okej.
Bana. Miałem emeraldy do wydania. Mam bana, mam bana.
Okej.
Może skończy się do rana. Wchodzę na serwer, ale mimo że mam tylu braci, nie zapomnę kogo.
Okej.
Mogę zostać sam, nie się, czy to jestem ja?
Ej, co tu jest?
Bana. Może skończy się.
Ja trochę będę to przewijał, bo tu jest... No, nie będę tego trzy minuty oglądał. E, muszę... O, tutaj.
Brakuje tych chwil, nie mogę tak dłużej żyć. O, chciałbym, a przecież mówiłem
Ej, co tu było? Ej, <coughs> tu co jest? Ta gitara wchodziła mu w rękę, podejrzewam.
bana. Może skończy się, on nie odpowiem zawsze, że Paweł się nie boi. Czuję, potrzebuję nikogo, mogę zostać sam.
Ej. Co jest? <laughs> Czemu się one cztery? Ej! To jest reklama jakaś. Tu. O nie. Dobra, dzięki za oglądanie. Stawcie suba i łapkę i widzimy się w następnym odcinku.